Opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Co się pod nią kryje? Koszty odbioru i transportu odpadów sprzed nieruchomości do odpowiedniej instalacji. W przypadku bardziej rozległych gmin to czasem nawet 20 km. Koszty przetwarzania i odzysku w instalacji, a w przypadku odpadów zmieszanych ich unieszkodliwiania. Koszty tworzenia i utrzymywania punktów selektywnego zbierania odpadów. Koszty związane z tworzeniem i utrzymaniem punktów napraw oraz ponownego użycia produktów. Koszty wyposażenia nieruchomości w worki do zbierania odpadów lub pojemniki oraz ich utrzymania w odpowiednim stanie. Gminy w tym zakresie stosują różne rozwiązania dostosowane do lokalnych uwarunkowań. Koszty utylizacji odpadów niebezpiecznych, np. leków, termometrów rtęciowych. Koszty obsługi administracyjnej. Koszty edukacji ekologicznej dotyczącej m.in. prawidłowej segregacji. W przypadku niektórych gmin również koszty związane z likwidacją dzikich wysypisk.